Okej, moi drodzy, może ta seria nie cieszy się wielkim zainteresowaniem widzów. Może Severance nie jest oglądany przez milion osób. W Polsce przynajmniej, bo za granicą dużo lepiej. Niewiele osób ma Apple T V Plus i tak dalej, ale ja będę cisnął, bo ten serial jest zajebisty, drugi odcinek mi się bardzo podobał, więc pogadajmy o nim. No więc mamy bardzo fajny twist w tym odcinku, to znaczy widzimy wszystko z drugiej strony. W pierwszym byliśmy z tymi innies, z tymi wewnętrznymi budynku, czy jak tam, nie wiem, jak jest na polski tłumaczone. Teraz jesteśmy z outies, co się stało na zewnątrz, mniej więcej równolegle. Widzimy sieć kłamstw, widzimy sieć gaszenia pożarów przez całą, przez firmę, przez Lumen i poszczególne osoby. Widzimy generalnie jakieś malutkie rzeczy są ujawniane i bardzo, bardzo mi się to podoba, to znaczy jakby obie perspektywy, ten in i out i w serialu, wiecie, no to jest główny myk, tytułowe Severance, tak, rozdzielenie, ale podoba mi się to, że właśnie my oglądamy historię z tych dwóch, dwóch perspektyw. Fantastyczne jest to, że mamy kilku bohaterów na krzyż, takich jak Mark na przykład, no ale przecież mamy jego dwie wersje, to są dwie różne osoby w pewnym sensie, tak? Więc jakby jak jeden ma jakąś swoją intrygę i próbuje wewnątrz firmy coś osiągnąć, czegoś się dowiedzieć, jakąś, nie wiem, jakąś mieć taktykę, nie wiem, jak wyjść z tej sytuacji i tak dalej. Drugi bo praktycznie o tym nie wie i on prowadzi swoje życie, ma swoją intrygę, swoje problemy i sam też próbuje dociec jakoś tam do prawdy, a może przynajmniej zacznie. A propos tego, co się wydarzyło w tym odcinku. Po pierwsze widzimy oczywiście tutaj e, pana Lumena głównego, który ojca naszej, prawda, bohaterki, który jest wściekły za to, że się dała, nie wiem, oszukać i dała tą przemowę, no przecież to jest biznesowo dla nich tragedia, to co się wydarzyło na koniec pierwszego sezonu. E, ale muszę powiedzieć, że strasznie mi się podoba, jak on wchodzi, te sceny z nim, nie? On wygląda trochę jak Weyland w Prometeuszu, czy w ogóle w filmach Ridley Scotta, jak ten taki, no to jest ten szef złej korporacji, no nie, on tak wygląda, on jest jak taki Dracula po prostu tutaj wchodzi, tak? Także bardzo mi się już, bardzo mi się podoba, wiecie, takie wizualnie nawet, jak jest, są budowane te sceny, jak ten aktor, casting, oświetlenie, takie to surowo niebieskie, to wszystko jest to takie surowe korpo. Zresztą w ogóle może zanim powiem o fabule, no kolejny fantastycznie wyreżyserowany odcinek przez Bena Stillera. Naprawdę muszę powiedzieć, że chłop robi taką robotę, poszczególne kompozycje ujęć. Najbardziej to lubię te wszystkie, czy te surowe pomieszczenia, jak siedzą przy stole, ciekawe blokowanie, ale także te wszystkie ujęcia, nie wiem, jak Helly na początku idzie jakby tym korytarzem w budynku i widzimy to z daleka, albo stoi w oknie budynku i na parkingu widzi kogoś odjeżdżającego i jest fajne zestawienie, bardzo fajne kompozycje i te kompozycje czemuś służą, to wszystko jest takie, szczególnie jak widzimy ich wszystkich z daleka, jest jakaś taka figurka idąca. To sprawia wrażenie takiego, takiego władcy marionetek. To jest, to jest ten samo uczucie, które inwokował Ari Aster w filmie Hereditary, tak? E, takie jakieś, wiecie, coś jest nie tak, trochę horrorowo, trochę thrillerowo. Coś, coś jest tu, taki Matrix trochę, no nie? Coś jest tutaj nie tak. I to jest, to jest bardzo ciekawe, w sensie język wizualny tego serialu pięknie komplementuje historię i te motywy dotyczące samego rozdzielenia, jakiejś manipulacji firmy, która nie wiadomo o co jej chodzi, a może jest jakaś złowroga, nie?
Jakby świetnie ten serial wygląda od deski do deski i to wszystko jest przemyślane, wiecie, od, od kompozycji ujęć poprzez te wnętrza, oświetlenie i tak dalej. I nawet takie sekwencje, jest to jedno ujęcie, jak na koniec Mark siedzi i rozmawia z mister Milczykiem u siebie w domu, jak tam go przekonuje do tego, żeby wrócił do roboty w dużym skrócie. I oświetlenie jest błędne w pewnym sensie, to znaczy jak spojrzycie ze ujęcia na ujęcie, mają po pół twarzy oświetlonej, ale w taki sposób, że nie ma to sensu, że temu wyraźnie świeci z boków policzek. I więc jakby osobie naprzeciwko mnie też z tej strony powinno świecić, a świeci z drugiej. I to, to, to jest świecone ewidentnie w tej scenie, no błędnie, nie mam, jakby nieumotywowane jest to jakimś naturalnym źródłem światła, ale to też wszystko daje właśnie jakiś taki glitch w Matrixie vibe, że nie nazwałbym tego błędem, to ewidentnie jest przemyślane. Oczywiście sam fakt, że jest taka rozmowa i oni są trochę tajemniczy i ob- obaj coś skrywają i trochę wzajemnie się, nie wiem, czy gaslightują, czy no trochę taką, muszę powiedzieć, grę o tron małą robią, tak? Jakieś manipulacje i tak dalej. E, I mają pół twarzy i nie wiadomo, czy, która osoba jakby wyjdzie, czy jest teraz dobry, czy zły, czy ten, jakie podkreśla to atmosferę. Także to jest oczywiście świecone w bardzo przemyślany sposób, nawet jeśli teoretycznie trochę nie ma sensu, nie? Że jakby źródło światła jest dziwnie ułożone. Albo trafia w jednego, a w drugiego nie. Ale generalnie serial po prostu wygląda super. Ja z przyjemnością patrzę na każdą scenę. Nie? Naprawdę jest to, to jest taki serial, gdzie właśnie mówię, okej, dobra, to nie jest przypadkowe, o, włączymy kamerę, nagrywamy jak się kręcą, tylko każde ujęcie jest przemyślane, każde, każda żarówka, każdy element scenografii, także super, nie? No i przede wszystkim tak, widzimy to gaszenie pożaru, czyli najpierw tutaj słyszeliśmy w pierwszym odcinku z tej drugiej perspektywy, mniej więcej jakby mogliśmy się domyślać tego, co się wydarzyło, natomiast tu widzimy dokładnie, że tak, przede wszystkim Helly musi, e, <laughs> wydaje oświadczenie, że to wszystko był żart. Co tutaj wracam do swojej, prawda, interpretacji tego serialu jako satyry na korpo i, i, i trochę też z polityką to się może skojarzyć, gdzie czasem ktoś coś odwali, a potem jakoś próbuje po prostu zgaslightować cały wszechświat, no nie, wszystkich ludzi, że nie, to był żart. <laughs> Nie, takie nie, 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 wszystko jest w porządku w tej firmie, ja, żar- ja tylko tak żartowałem, cytując klasyka, nie? Jednocześnie zwalniają wszystkich tych, prawda, naszych, naszą grupkę ludzi i później po tym, co Mark odwala, ich z powrotem zatrudniają. Mniejszych trochę fantastycznych sekwencji. Po pierwsze, wchodzimy wreszcie do Marka tego na zewnątrz. Jakby wracamy do tego, co się wydarzyło w pierwszym sezonie, gdzie przecież przy rodzinie powiedział she's alive, nie? Gdzie rozpoznał, no dla niego to jest ta babka, tam jakaś psycholog z firmy, ale tutaj to się jakby zrozumiał, że to jest żona jego, tego zewnętrznego ja, nie? I oni mają tutaj bardzo taką logiczną rozmowę, czyli nie no to nie o to musiało mu chodzić, to chodziło mu o dziecko, dziecko się znalazło, powiedział alive, nie, jakby wiecie, nie? Ale widać, że tego siostra ma cały czas rozkminę, kurwa, no ale Ej, było to trochę dziwne i strasznie mi się to podoba, strasznie. Właśnie, że ona jest taka trochę, ja, bo ja też bym taki był, nie? I tego nie lubię w filmach, jak bohaterowie tacy nie są, tylko a nie, nie, na pewno chodziło o co innego. Nie, ona ma takie, no coś jest kurwa nie tak. Cała akcja, która się wydarzyła, ewidentnie miał to ten, ewidentnie powiedział. Ja bym jeszcze się upewniła, no nie, chociaż, wiecie, chociaż mieć, żeby mieć pewność, no nie? Mają oczywiście tą fajną rozmowę w restauracji, gdzie on, jako kontra, Mark mówi, rozpoznałem jej ciało. Tylko że ona chyba, bo ja nie pamiętam, jako że nie robiłem rewatcha, ona chyba miała jakiś wypadek samochodowy i on użył takiego sformułowania, że jakby temu twojemu mężowi, nie wiem, spalone zwłoki były i tak dalej, więc może on ją myślał, że rozpoznał, tak? Wiecie, może był jakiś body double. Ja, ja nie I to jest problem, że nie zrobiłem rewatcha pierwszego sezonu, ale meritum jest takie, że jakby jest zasiana niepewność, nie? I zresztą no, ostatnia scena, gdzie on atakuje mister, missus Cobel, e, prawda, na wjeździe, gdzie ona się wyprowadza. E, po pierwsze fajnie, że on w ogóle jakby wreszcie coś się w nim budzi, bo ten, ten człowiek w tym serialu jednak jest bardzo taki zgaszony, depresyjny, trochę introwertyczny, on jest trochę taki, wiecie, mało asertywny się wydaje, taki porządny ziomek, taki porządny, porządny ziomek, ale nie jest to samiec alfa, który tam, prawda, od razu zadaje pytania. Fajnie, że wreszcie trochę się w nim burzy, że ta postać może będzie próbowała dotrzeć do prawdy, szczególnie, że jest mega to napięcie, mega ta intryga, ponieważ my wiemy więcej niż on. My wiemy, bo my mamy obie perspektywy, tak? I to jest super. To są dwa różne budowania napięcia, ale znaczy w ogóle są dwa różne budowania napięcia. My też możemy nie wiedzieć, możemy razem z nim się zastanawiać, jaka jest tajemnica i o co chodzi, ale my akurat wiemy, tak, jesteśmy z dwa kroki przed nim, co jest fajne, bo chcemy, chcemy, żeby mu się, jakby naturalnie mu kibicujemy, żeby, żeby tak, tak, sprawdź, jakoś spróbuj się skontaktować z tamtym, ona żyje, nie? Jakkolwiek to życie wygląda, jak cokolwiek się stało, nie? I no myślę, że ten odcinek w pełni potwierdza to jemu, w sensie naszemu bohaterowi Markowi, e, Scoutowi, czy jak mu tam jest, że ona żyje, ponieważ missus Cobel na pytanie jakby o co, o co chodzi z Gemmą, tamta tam coś krzyknęła, zatrąbiła, nie odpowiedziała mu. Generalnie jeśli reakcja na to jest inna niż what? Nie żyje, przecież wiesz, takie naturalne, nie? Tylko miała jakąś chwilę ciszy, coś tam, jakieś spojrzenie w dół, potem tam coś krzyknęła i odjechała. Ej, to jest, to jest takie jednoznaczne z potwierdzeniem, no nie? Że coś jest na rzeczy. Także mega mi się to podoba, no bo rozumiem, że od przyszłego odcinka Mark będzie próbował dotrzeć do prawdy. Będzie się pewnie próbował jakoś skomunikować z drugim ja. Jest, no, robi się ciekawie. Jestem mega, mega, mega ciekaw, co będzie dalej w tym wątku. Wcześniej jeszcze widzimy takie sceny. No, mimo że ten odcinek jest trochę poważniejszy, mamy fantastyczne sekwencje komediowe dla mnie, które znowu wraca satyra na korpo i w ogóle świat pracy i tak dalej, dynamiki między pracownikiem a pracodawcą. Mamy rozmowę, chciałem powiedzieć przesłuchania, ale rozmowę o pracę. Dylan, który został przecież wylany z firmy, Szuka nowej pracy, on ma rodzinę na utrzymaniu i tak dalej. I ma <laughs> jakąś rozmowę o pracę w firmie produkującej drzwi. Normalnie jak z kabaretu, prawda? Jak, jak prawda, drzwi obrotowe w kakakasku. Przepiękne to, przepiękne takie małe szczegóły. Właśnie to ujęcie takie, jak oni siedzą naprzeciwko siebie i te drzwi tam w tle jeżdżą. Takie komediowe ujęcie, no nie? Gdzie tam jakby jest to dosyć zabawne, co się dzieje w kadrze, jak oni siedzą tak naprzeciwko siebie z tymi drzwiami. Ale przede wszystkim jego potencjalny pracodawca, który tutaj przeprowadza ten, powiedzmy, wywiad, jest jakby, nie wiem, wygląda jak jego dubler, to jest jego kopia, ale zadaje mu jakieś debilne pytania, takie coś, co jest memiczne i często obśmiewane na zasadzie, a co by pan zrobił w tej sytuacji, jak gdzie pan się widzi, jakie ten taki klasyczny po prostu obśmiewany, obśmiewany często proces rekrutacji, gdzie ludzie zadają jakieś idiotyczne pytania, albo gdzie mówicie po prostu to, co osoba przed wami chce usłyszeć, szczególnie jak często są głupie pytania, tak, i musicie tak jakby przytakiwać jakiemuś idiocie, który jest nad wami. To jest, taki, to jest oczywiście doprowadzone tu do absurdu, ale mniej więcej to się dzieje. Z tym fajnym zestawieniem, że wyglądają po prostu jak kopia siebie i jakby niby są podobni, ale jednak jako, że są na innym jakby stanowisku, powiedzmy, tak, no bo szef i potencjalny pracownik, to widać jaka, jak ta dynamika wygląda, gdzie na oko wyglądają tak samo, a ten musi jakiś po prostu płaszczyć się, głupoty, odpowiadać jakieś tam idiotyczne pytania. No i też dodatkowo wchodzi ten element fabularny, że tamten jak słyszy, że on był severed, rozdzielony, to takiego nie chce. Ale że też ciekaw jestem, gdzie ten wątek pójdzie, jak społeczeństwo patrzy w tym świecie na tych ludzi rozdzielonych, co sobie będą o nich myśleć, czy będzie to metaforą czegoś więcej, że on jest jakiś naznaczony, albo że ludzie będą się bać. Też jest to ciekawe. No w każdym razie oni oczywiście pracę odzyskują, mister Milczyk tam się, prawda, dwoi i troi, w ogóle ten aktor jest fantastyczny, ponownie uwielbiam, szczególnie scenę, jak wchodzi do naszych bohaterów, do Marka i tej jego siostry i tak dalej. W, wiecie, wybadać teren, wypytać o, o różne rzeczy, co tam się wydarzyło. I ma i jest kilka takich świetnych momentów. On jest taki robotyczny. To mi przypomina ten performance, yy, wypadło mi nazwisko, ale aktora grającego T tysiąc w Terminatorze dwa. Yy, nie Michael Biehn, tylko ten drugi. No, nie, no ale dobra, ci, ci co wiedzą, to wiedzą. Taki jest, wiecie, pamiętacie jak on biegał tak specyficznie, mówił, że się uczył biegać, żeby nie robić, wiecie, góra-dół, tylko jak taki robot, że tak biegał cały czas. I ten tutaj też jest taki robotyczny, on jest po prostu takim korpogarniakiem, nie? On jest po prostu chodzącą koszulą z krawatem, nie? Gdzie ona coś do niego mówi, a on jest taki hmm, w Lumen bardzo nam zależy na pracownikach. <laughs> Mark, co ty o tym sądzisz? Takie wiecie, jest, jest, jest fantastyczny. I oczywiście też tutaj mamy taką małą grę o tron. To jest jedna z tych rozmów, takich gra o tron style, gdzie się dzieją jakieś dwuznaczne rzeczy, gdzie ona tam coś powiada, aha, jasne. I wiecie, jakieś takie, zapomniałem w tej chwili ten tekst, ale coś takiego było w stylu właśnie, że zależy nam na naszych pracownikach, ona, aha, jasne, nie? I, te, i on jakoś tam, <laughs> takie po prostu fantastyczna, fantastyczna kwestia, jedna za drugą zresztą, fantastyczna dynamika, gdzie on wie, że oni coś ukrywają, oni wiedzą, że on coś ukrywa i takie wszyscy się wybadują, wybadują? Próbują się wybadać, nie? Wybadują się, okej, whatever. <laughs> No i oczywiście mamy cały wątek Heli, która, jak widzimy, ta zewnętrzna, która przecież chce jakby, żeby Lumen działał. Eee, no nie tylko, że musi się, musi przeprosiny robić, musi się zgodzić na powrót, e, prawda, żeby, żeby Mark pracował, co jest w ogóle kluczowym tutaj odkryciem odcinka.
Ale ona też ogląda na kamerach, ona ma trochę cheat code, nie? Ona sobie ogląda tą drugą siebie, niczym w jakiejś telenoweli brazylijskiej, prawda, siebie widzi, jak się pocałowała z Markiem, także też robi tą, musi, nie tylko, że poznaje w ogóle, co tam się dzieje, jaki ma, ona musi mieć ciekawy mindfuck, jestem bardzo w ogóle ja ciekaw, co się z nią dalej wydarzy w tym wątku, co ona sobie myśli, nie? Na zasadzie przecież to jestem ja, tabula rasa ja, ale co by było, jeśli, jeśli byście mi to zrobili, teraz mówię jako Michał, i bym, nie wiem, nagle ta inna osoba miała inne hobby, inne pomysły na życie, inne coś, wiecie, nie interesował się filmami, tylko kurwa, nie wiem, motoryzacją, nie? I takie, czy to mógłbym być ja? Czy to kwestia środowiskowa, że teraz, wiecie, jestem taki, a mogłem być taki? O co tu chodzi, no nie? To jest fascynujące takie z psychologicznego punktu widzenia, prawda? Jestem ciekaw, jak ona na to będzie reagować. Też ona jakby zgłasza się do tej pracy, wiedząc, że teoretycznie jej ciało będzie taki, wiecie, nie wiem, czy wykorzystywanie seksualne bez pozwolenia w ogóle się odnosi do tej sytuacji, no ale jakby z jej perspektywy nie ma pozwolenia na to, żeby ją inny facet całował, a potem wchodzi i ta druga część jej na przykład się z kimś całuje, więc mamy, wiecie, takie aspekty tego typu, to, to takie moralne, czy, czy nawet z jej perspektywy, że jakaś forma poświęcenia to jest dla niej, nie? Że wiecie, trochę tak jakby się naćpała na imprezie, tak jakby była na pigułce gwałtu i jej nic nie pamiętała potem, o coś się stało z jej ciałem, tak? Jest taki bardzo ciekawe, taki, wiecie, <laughs> szara strefa, że tak powiem, tej całej sytuacji rozdzielenia, no ale przede wszystkim pada to kluczowe, jakby ten odcinek wyjaśnia nam wiele. Tutaj w całej tej operacji chodzi o Marka, o naszego Marka. Ewidentnie robią wszystko, żeby on wrócił do pracy, załatwiają mu resztę ekipy i jakby tam takie pada zdanie, że dopóki, i teraz zapomniałem, ale pada jakieś słowa, jakieś dwufrazowe nazwa operacji, na zasadzie operacja, nie wiem, zimny tuńczyk, whatever, nie? Możecie napisać w komentarzach, bo mi wyleciało z głowy. Ale tą operacją ewidentnie jest Mark. Ciekawe oczywiście, jaki to ma związek z jego żoną, o co tu chodzi, ale no ewidentnie to wszystko, co się dzieje, jest, on jest kluczem. He's the key, tak? E, co oczywiście znowu zagęszcza nam intrygę, jestem bardzo ciekaw. E, no i co, i jakby fantastyczny odcinek, mnóstwo mniejszych sekwencji satyryczno-śmiesznych, chociaż głównie tu poważnych. Intryga idąca w różne strony, zależnie od perspektywy, ciekawe zagadki moralne, troszeczkę takiego naprowadzenia, o co tu może chodzi w tym szerszym kontekście. Wszystko wygląda świetnie, kapitalny odcinek. Ja jestem ultra, ultra, ultra fanem tego serialu. Czekam na kolejny odcinek i czekam na wasze komentarze, moi drodzy. Czy wam też się tak podoba? Ja niestety będę smutny, ten filmik zrobi mało wyświetleń, bo nie, nie chodzi mi nawet o mój kanał, ale smutno mi jest, że ten, ten serial powinien być jak Gra o Tron, na zasadzie wszyscy o nim gadają, także szkoda, no ale trudno, hej, może po latach ktoś będzie nadrabiał i, i na to trafi. Czekam na wasze opinie i do zobaczenia w kolejnym Ponarzekajmy o filmach.